Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy niedzielę, mamy Simsy, więc sobie coś budujemy. No i dzisiaj nie będzie mieszkania dla jednej osoby, tak jak zazwyczaj to robię, tylko będzie dla dwóch, jak już zresztą wiecie, bo i po tytule, i po wstawce na początku. Będzie to mieszkanie właśnie dla dwóch osób. Wprowadziłam tutaj dwie dziewczyny z taką myślą, że to będzie takie mieszkanie właśnie dla dwóch współlokatorek, dwóch przyjaciółek, które, no nie wiem, na przykład przyjechały do miasta na studia albo do pracy. Po prostu, wiecie, żeby zacząć życie w wielkim mieście, bo wielkie miasto to perspektywy i w ogóle szansa na sukces, na karierę, na znajomości, na wszystko, więc przyjechały tutaj, wynajęły sobie piękne mieszkanko i właśnie zaczynają życie pełne przygód w wielkim simowym mieście. Także tak słowem wstępu taki właśnie dzisiaj mamy odcinek. Dajcie znać, co o nim sądzicie. No i już lecimy oczywiście do odcinka samego w sobie. Jak widzicie na ekranie, właśnie robimy sobie kuchnię. Jest ona dosyć kolorowa, całe mieszkanie będzie dosyć kolorowe, tak jak nasze dzisiejsze postacie. Oczywiście będą tutaj dwa pokoje, każdy troszeczkę inny, żeby pasował do naszych bohaterek, bo przecież nie, nie ma dwóch takich samych osób, każdy jest troszeczkę inny i to w tym mieszkaniu też będzie widać. Mieszkanie też oczywiście nie będzie duże, no bo nie oszukujmy się, studentów nie stać na nie wiadomo jak wielkie mieszkania, <laughs> prawda? No, wracając. Mamy tutaj kuchnię, to będzie taki bardziej aneks kuchenny, kuchnia nie będzie osobnym pomieszczeniem. No i właśnie mamy tutaj szafeczki oczywiście, lodówkę, troszeczkę jakiś pierdół, tu jakaś patelnia wisi, dużo jakichś pojemników, chlebek, wiadomo, toster oczywiście też musi być, tu jakiś garnek, tu jakiś dzbanek na wodę się pojawi może, deski do krojenia, awokado. No i tak naprawdę tyle, nie, nie zagracałam tej kuchni aż tak bardzo, ale oczywiście jest chlebek tostowy, jest kawa na wynos, co więcej potrzeba w studenckim mieszkaniu, <laughs> prawda? Sama miałam okazję trochę postudiować, dokładnie tak to właśnie wyglądało. Chleb tostowy to jest coś, co zawsze było w mieszkaniu <laughs> i toster, na tym się żyło bardzo dużo.
Także tak. No i co jeszcze o tym mieszkaniu mogę powiedzieć? Nie będzie ono właśnie dosyć duże, ale będzie całkiem kolorowe i myślę, że naprawdę przytulne. Mamy tutaj ten mały aneksik kuchenny, zaraz tutaj obok stawiamy sobie stół, żeby było przy czym zjeść oczywiście posiłek, czy po prostu posiedzieć, pogadać. Wiadomo, że nie ma nic lepszego niż sobie siąść z przyjaciółką i po prostu poplotkować. Myślę, że każdy uwielbia to robić. Ploteczki to jest najlepsza <laughs> rzecz. Sobie poobgadywać wszystkich i pogadać ogólnie o, o różnych takich pierdółkach. Więc to jest takie miejsce, przy którym można sobie właśnie pogadać przy jedzeniu. Postawiłam na okrągły stół. Myślę, że dużo fajniej pasuje niż jakby stał taki zwykły po prostu kwadraciak, <laughs> kwadratowy stół. No i tutaj jeszcze mamy troszeczkę miejsca przy oknie, więc postanowiłam dać tam jakąś komodę. Na początku myślałam, że może tam dam jakąś właśnie kanapę albo biurko, ale stwierdziłam, że nie ma sensu robić tam biurka, bo dziewczyny będą miały biurka w swoich pokojach, więc po co jeszcze jedno, prawda? No i właśnie postawiłam tam komodę, nad komodą dałam taką tablicę, wiecie, rzeczy do zrobienia, żeby każdy mógł zapisać. Jak byłam na studiach i właśnie mieszkałam też ze swoimi przyjaciółkami, miałam szansę pomieszkać, no to miałyśmy taką wielką tablicę korkową i tam zawsze przyczepiałyśmy karteczki z listą zakupów, co trzeba kupić, co się skończyło, albo po prostu jakieś karteczki z takim miłym liścikiem, typu, nie wiem, miłego dnia dzisiaj, powodzenia na kolosie, <laughs> albo coś takiego. Więc tutaj też coś takiego, mam nadzieję, w tym mieszkaniu będzie. Tutaj sobie już robimy właśnie kanapę, no bo przecież y, musi być takie wspólne miejsce do siedzenia sobie razem, żeby się na kanapie wygodnie rozsiąść, posiedzieć, pogadać, zaprosić znajomych. Oczywiście z czym się kojarzy studenckie życie, czy jakieś takie ogólnie młodzieńcze lata, no oczywiście, że z zapraszaniem znajomych. Będą też planszówki. Ja na przykład jestem wielkim fanem planszówek. Dajcie znać, co wy myślicie o planszówkach, bo są osoby, które na przykład planszówek kompletnie nie lubią i na samą myśl o tym, że będzie się grać w planszówki, im się odechciewa wszystkiego. Chętnie się dowiem, jakim typem wy jesteście. Ja planszówki naprawdę uwielbiam. Chciałabym mieć wszystkie planszówki, jakie istnieją najlepiej. Mamy tutaj osobny w ogóle regał na planszówki, także ja, ja kocham. Chociaż muszę przyznać, że wzbudzają we mnie bardzo różne emocje i jestem bardzo rywalizującą osobą. Jak gramy w planszówki, na przykład w jakiś taki monopol i źle mi idzie, ktoś mi podkupi coś, co ja bym chciała, to się zawsze tak strasznie denerwuję, że ojeju.
Także uwielbiam planszówki, ale niekoniecznie ludzie uwielbiają grać ze mną w planszówki, bo jestem bardzo wredna wtedy. <laughs> Ale myślę, że gry ogólnie często wzbudzają emocje, nie jest to nic takiego strasznego, prawda? No ja tutaj gadam o sobie oczywiście, a odcinek leci, no ale tak naprawdę jakby tutaj popatrzeć, to większość tego głównego pomieszczenia mamy zrobione, no bo właśnie jest kanapa, jeszcze sobie tutaj jakieś ozdoby dajemy. Tutaj zaraz przy drzwiach dam stoliczek i lustro. To się jeszcze zmieni, bo właśnie teraz zmieniamy lustro na taki wieszaczek ogólny. Lustra też będą po prostu w pokojach dziewczyn, więc stwierdziłam, że tutaj lustro nie jest aż tak potrzebne. A finalnie w ogóle jeszcze te drzwi od łazienki przestawimy w inne miejsce, ale to zobaczycie za chwilę, bo z łazienką miałam duży problem jak zawsze. No ale tutaj jeszcze taki fajny regał dałam na ścianie między tymi drzwiami na jakieś książki, różne pierdoły. Jest stoliczek, są też takie poduchy, na których można usiąść koło kanapy. Oczywiście duża narożna kanapa, która będzie naprawdę świetnie się tutaj pewnie sprawować, żeby sobie na niej właśnie usiąść. Nie dawałam żadnego telewizora, bo nie miałam na niego miejsca, nie było żadnej takiej ściany, na której można by telewizor powiesić, a też nie miałam aż tyle miejsca, żeby stawiać taki stojący telewizor, więc po prostu z telewizora zrezygnowałam, stwierdziłam, że nie jest to aż tak potrzebne. No i to główne pomieszczenie mamy zrobione, tutaj lecimy do łazienki. No i z łazienką ja jak zawsze miałam duży problem, ja łazienek no nie potrafię robić, często to Wam mówię, nie ukrywam tego wcale, że na łazienki rzadko kiedy mam jakiś fajny pomysł i zazwyczaj jest to taka improwizacja, no bo jednak wiecie, głupio jest nie robić łazienki w mieszkaniu, więc jakoś ją trzeba zrobić. No i tutaj długo, długo się męczyłam, ojeju, przestawiałam wszystko po pięćdziesiąt razy, tych szafek próbowałam, tą wannę i finalnie coś mi wyszło. Wydaje mi się, że ta łazienka nie jest aż tak zła i znowu strzela mi kaloryfer. Ja nie wiem, mam nadzieję, że tego nie słychać, ale strzela bardzo. Jest już strasznie zimno, więc kaloryfer jest odpalony na pełną moc i jak się nagrzewa, to troszeczkę strzela. I no nic nie mogę z tym zrobić niestety, musi być ciepło, bo ja jestem zmarzluchem strasznym. No ale nieważne, wracamy do łazienki. Tutaj sobie właśnie przestawiliśmy te drzwi w końcu. Ustawiamy szafki, ustawiamy umywalkę. Na początku zostawiłam taki układ i skończyłam resztę mieszkania i dopiero jak skończyłam całe mieszkanie, to wróciłam do łazienki właśnie tutaj w tym momencie. Jednak jeszcze przestawiam, wannę zamieniłam z szafkami i zrobiłam właśnie, no tak jak widzicie, są te szafeczki, jest wanna, jest kibelek, troszeczkę jakichś ręczników, ten wielki słoik z jakimiś kulami do kąpieli i łazieneczka będzie wyglądać tak. Nie jest jakaś super duża, nie jest jakoś bardzo zagracona, mam nadzieję, że jakoś ona tam wygląda. No i lecimy do pierwszego pokoju, do pokoju pierwszej naszej bohaterki. Ogólnie w pokojach używałam w większości podobnych mebli, to samo łóżko, to samo biurko, żeby to mniej więcej jakoś do siebie pasowało, oczywiście w innych kolorach, bo to ten pokój, który tutaj teraz robimy, on będzie w takich ciepłych kolorach, pomarańczowy, żółty, jakiś troszeczkę róż, czerwony i tak dalej, żeby on był taki właśnie fajny, ciepły, a drugi będzie w takich chłodnych barwach niebieskich, szarych, co zresztą za chwilę zobaczycie. No i tutaj mamy to takie łóżko, fajnie takie obudowane od strony ściany, jest taki duży, fajny kocyk, dużo poduszek, szafeczka nocna, taki stoliczek, biurko, do biurka sobie właśnie szukamy jakiegoś fajnego krzesła. No i jeszcze szukamy jakiejś szafy. Trochę miejsca w tym pokoju było. Pokój jest dosyć wąski, więc nie ma tutaj aż tak dużo miejsca, żeby robić nie wiadomo jakie ustawianie mebli. Dlatego stwierdziłam, że po prostu pójdziemy w taką dużą, fajną szafę, yy, która będzie po prostu zajmować dużo miejsca, ale też nie będzie sprawiać, że będzie aż tak ciasno, mam wrażenie, bo ona jest dosyć taka wąska, fajna. Yy, mi tutaj ona osobiście bardzo pasuje, podoba mi się to, że ona tutaj jest yy, i nie pogardziłabym takim pokojem na studiach. Ja na studiach niestety nie miałam swojego własnego pokoju, co było dosyć męczące na początku, yy, ale potem yy, już było troszeczkę lepiej, no ale nieważne. Także mamy tutaj biurko, tablica korkowa, jest jeszcze jakiś, jakaś szafeczka na książki. Ja nie pamiętam, czy ja tą szafkę na książki koniec końców zostawiłam, czy nie, chyba ją usunęłam. O właśnie, usunęłam ją. A zamiast tego dałam taką wiszącą szafeczkę i jeszcze tutaj damy taką małą toaletkę za chwilę, to taki spoiler Wam już powiem. No i właśnie jeszcze dałam tą taką, yy, taką małą kanapę, wiecie, ten taki, żeby sobie można było usiąść. To jest właśnie część tej kanapy zresztą, którą mamy w tym głównym pokoju, w tym salonie. Uznałam, że fajne to jest, bo chciałam dać jakiś fotel, żeby można było na czymś fajnie poczytać książki. No i dałam właśnie tą taką, nie, no nie wiem nawet jak to nazwać, taka część kanapy, fotel, leżanka, coś w tym stylu. Tutaj jeszcze jakiś kocyk może i to też jest takie, myślę, całkiem fajne, przyjemne miejsce. Kto by nie chciał czegoś takiego u siebie w pokoju, żeby sobie usiąść wygodnie na czymś takim z książką, czy nawet z laptopem na kolanach i po prostu pooglądać serialu, nie? Biurko oczywiście troszeczkę zastawiłam, no bo jeżeli tak w domyśle mają to być na przykład studentki, no to tutaj będzie dużo rzeczy, bo i będą jakieś y, notatki na studia i książki, i nawet jest opakowanie po popcornie i puszki po Pepsi. <laughs> No bo to tak się kojarzy jednak, że będąc studentem nie ma się za bardzo czasu czasem yy, i się właśnie pije tu jakąś kolę, tutaj jakieś kanapeczki, talerz stoi, miska stoi, wiecie, taki troszeczkę ogólnie nieporządek, ale też bez przesady. No i tak jak mówiłam, lecimy z jakąś taką małą toaletką, bo było tu jeszcze trochę miejsca, nie chciałam zostawiać takiej pustej przerwy, więc postanowiłam właśnie dać taką małą toaletkę. Wydaje mi się, że ona tutaj naprawdę idealnie pasuje. Jakieś kosmetyki na niej damy, jakąś torbę na zakupy i pierwszy pokój będziemy mieć skończony tak naprawdę.
I zaraz lecimy do drugiego i powiem Wam, że w drugim pokoju na początku zepsuło się okno, bo była <laughs> aktualizacja do Simsów i zawsze mam tak, że jak wychodzi aktualizacja do Simsów, to potem jak odpalam, to mam właśnie taki problem, jak widzicie, że okna są zabudowane ścianą i nie da się nic z tym zrobić, trzeba w ogóle resetować grę, więc musiałam właśnie wychodzić z gry, resetować wszystko i tak to było. Odcinek nagrywałam już jakiś czas temu i teraz dopiero nagrywam narrację i właśnie teraz w tle pobiera mi się kolejna aktualizacja do Simsów i powiem Wam, że już drżę niepokoju, w niepokoju, bo się boję, że znowu właśnie będę miała jakieś problemy. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że używam takiej dużej ilości modów, jest taka szansa i zawsze właśnie po aktualizacjach mam jakieś problemy. Nie wiem, czy to wychodzi właśnie prosto z gry, czy to jest kwestia tego, że mam tego wszystkiego w tej grze tak dużo. Ale no jest to trochę irytujące, jak raz po raz muszę reinstalować, albo właśnie potem mi się okna wtapiają w ścianę. No nieważne. Wracając do pokoju, jak widzicie, on jest w takich niebieskich barwach, z czarnymi elementami. Ta szafa, którą tutaj dałam z tymi napisami, yy, fajnie tutaj do tego wszystkiego pasuje. Jest też oczywiście biurko, fotel. Ten pokój jest troszeczkę mniej ustawny, bo mam wrażenie, że jest odrobinę mniejszy. Yy, ale i tak wydaje mi się, że całkiem fajnie go zrobiłam. Jest łóżko, jest biureczko, jest fotel, tutaj jakiś dywan, ta szafa, no ta szafa, ta komoda bardzo mi tutaj pasuje i niesamowicie mi się podoba ogólnie taki styl mebli. Fajnie to wygląda. No i tutaj już sobie dobieramy tak naprawdę ozdoby, jakieś rolety, jakieś żaluzje też tu damy, bo takie duże te okna, żeby też nie, nie było tak, że cały czas nam świeci słońce. No i dobieramy sobie właśnie jakieś ozdoby, tutaj jakieś poduszki, tu może jakieś, jakieś właśnie pierdółki na biurko, tak samo jak w poprzednim pokoju, czy jakieś notatki, jakieś zeszyty, tego typu rzeczy. No i będziemy mieć skończone całe mieszkanie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Liczę na to, że dacie znać w komentarzach, co o nim sądzicie. Jeżeli macie jakieś pomysły na inne odcinki, co bym mogła zbudować, to jak najbardziej możecie pisać, chętnie wezmę wszystko pod uwagę. No a teraz już Was zostawiam, nie gadam więcej, bo i tak się nagadałam strasznie dużo. I do zobaczenia w przyszłym tygodniu w następnym odcinku. Do widzenia, pa pa!